No brawo, masz konia w końcu. God damn it. Dawaj tu. <coughs> Wjeżdżamy na prostej. Do góry. A co? Coś się stało? Mam tytuł jeszcze Apexa? Siema. Mam tytuł Apexa na YouTube. No to taki nowy, wiesz, nowy w dziwnym klimacie Apex, żeby tak powiem. <laughs> Trochę średniowiecznym. Poczekaj, Dany.
Za spikami.
Bo kurczę, mi się wydaje, że chyba nie zaktualizowało mi nazwy.
A patrz ty w mordę jeża.
Mam z tym Turukiem pogadać, nie?
Proszę?
Mam z tym Turukiem pogadać.
Tak, z tym gościem. Pogadaj z nim.
Nareszcie dzisiaj ukończyłem Morrowind.
Ukończyłeś? Ukończyłeś już?
No. No Morrowind.
Dokładnie. No to fajnie, jak ukończyłeś Morrowind, zarąbiście. No, to jest taki Apexik stary.
Ja bym go już na 12 levelu zakończył, ale wiesz, za mały level, nie?
No, to jest taki Apexik stary.
Tam były te bossy, to ja sobie nie dawałem rady wcześniej.
No, to jest taki Apex z rzutem izometrycznym.
A teraz to mieczami leczyłem się, nie? Za każdy atak, no to.
Siema, Tecik. Daj mi chwilkę, Stryx.
Jasne, jasne.
Już aktualizuję tutaj nazwę. Fucking. Daj mi sekundę, przyjacielu mojej kozy, Danny B.
Ty tam sobie w Apexa grajcie, ja kończę Morrowind. Słuchasz mnie dobrze, czy co?
Co jaką jakość mam? Co ci się stało? Jaką jakość? Wszystko bez... Tak, słychać cię dobrze. Słychać, słychać. Nie, posiedzisz dziś? Dobra, myślałem, że coś kurde przytłuczemy razem. Dobra. Teraz jak się zgadza, Danny B? Powiedz mi, zgadza się? Czat muszę trochę obniżyć. Uno momento, my friendo. Dam ten czat tutaj. <coughs> Kaszel, kurde. Ech. Co tam, Tecik, słychać? Wszystko jest ok? Muza nie jest za głośno. Poczekaj, trochę przyciszę. Dobra, jest malina, mi się wydaje. I co, jak ci się Danny B podoba, kurde, taki Apex w wersji <laughs> średniowiecznej. <laughs> No żartuję. Tak propos, to muszę naprawić sprzęt. Dobra, jesteś Stryx? Nie było mnie chwilę.
Jasne, jasne.
Wziąłeś od niego zadanie?
No, wziąłem.
Teraz musisz się dostać do lochów, nie?
No.
Które to są? To są te pierwsze, poczekaj chwilę. Zrobimy w takim razie konkretne. To jest cele wygnańców masz chyba, nie?
Tam. No, na końcu mapy tutaj.
Aha, ty możesz tylko jedynkę, dobra, dołącz do kolejki. Dołączam nas do kolejki. Ty masz jaką rolę w grupie ustawioną?
Nie wiem.
No gram pod DPS-a, no to chyba DPS-a mi ustawiło, nie? Dzisiaj to ustawię.
No masz, pokazuje ci się ikonka po lewej stronie chyba.
No.
Tak mi się wydaje. Musimy tam wejść, nie? To na razie po prostu taką, o, zróbmy cokolwiek, jakieś zadanie. Masz jakieś zadanko? Coś masz?
No. Tutaj w tym mieście, czekaj.
W tym mieście coś masz?
No, bo tepnąłem się do ciebie, nie? Szukałem ciebie.
Dobra. Complete the battleground. Warn Adber. Ja się muszę udać na statek. Ale biegnę za tobą. Kieruj, gdzie masz zadanie. Albo inaczej. Ja muszę naprawić sprzęt.
No, możemy się rozdzielić, nie?
Ja muszę sprzęt naprawić.
No ja się ostatnio wzbogaciłem, mam 8K golda, nie?
Co ty gadasz? Tutaj. Zbrójmistrz, do zbrojmistrza muszę iść.
Powiem ci, jak w głupi sposób straciłem 1600 golda, chłopie.
No w jaki?
Są strzeżone miejsca w Morrowind, nie?
No.
I ja miałem za tym questa, a wcześniej musiałem zabijać, żeby dostać item. I znowu myślałem, a część strzeżonego terenu tam była. Farmiłem ten item i się okazało, że to było z tyłu, po prostu leżało, chłopie. Za tym, za murem. I tak 1600 golda straciłem.
Co ty gadasz?
No.
Ale jazda. Ale się wydymałeś z kasy przez głupotę pewnie.
No tak.
Ej, ty, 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 ty.
Mhm. Oj tam. Mam scrolle.
Luzik.
No, fajne scrolle po
Pójdziemy na grinda.
No. Tam gdzie wcześniej?
Nie, pójdziemy do innego. Tym razem. Do lochów.
Mi się tam podoba po prostu, ponieważ mam to. Czekaj.
Pójdziemy do...
Ponieważ ja mam gildię wojownik i stamtąd dostaję. Czekaj, bo questa kończę.
No, luzik, luzik. Rób sobie tam na spokojnie, bo ja muszę i tak naprawić sprzęt. <clears throat> Pójdziemy w inne miejsce, gdzie tam jeszcze więcej kasy dropi.
A długo w ogóle szukam?
Co?
Długo ogólnie szukam?
No, różnie. Zależy. A nie, to broń mam, stary, wyczerpała mi się givera. Znaczy w sensie <laughs> givera. Ekwipunek. Moje różdżki są już słabe. Muszę je naprawić.
Ja to mam luźno z tym, nie? Ja gram na dwie bronie jednak.
No muszę sprzedać to gówno całe. Kostur. Jaki drogi.
A chociaż nareszcie normalnie wyglądam. Wiesz, że ja wcześniej, chłopie, wyglądałem, przed 20 levelem miałem jakąś czapkę z uszami.
<laughs> Ale to jest normalne, że tak się wygląda.
No wiem.
Na początku. To nic strasznego.
Ogarnąłem, nie? Ja taki cringe czułem, jak to nosiłem, nie?
<laughs>
W ogóle mi dziś w FPS-ach nie idzie. Próbowałem sobie w Apexa pograć. Ni chuja. Poszłem sobie w to. W koda. Tym bardziej nic nie szło, chłopie.
No.
Myślę, pieprzę to idę grindować, chłopie, w tego Veso i wbiłem ten 20 level. I dzisiaj 4 level.
Nice. Ale powiem ci, że jak weźmiesz randomowego questa,
No.
randomowy po prostu to jest taki jakby robisz dziennie randomowego dungeona robisz, to dostajesz 30k expa, stary.
No. Serio?
No.
Ale to chyba od levelu zależy.
Chyba. Albo 16. Musiałbyś wejść sobie w aktywności. Wyszukaj aktywności. I tam masz wyszukiwarka loch.
Co tam?
Wchodzisz w losowe lochy i ci pokazuje. Ja mam teraz na przykład pokazuje mi, że 86 PD tysięcy.
Gdzie to jest aktywność? O, przenosi mnie. Ty do więzienia mnie wtrącili. O co chodzi?
<laughs> Od razu do lochów.
Nie no, bo ja robię questy w najlepszy sposób świata. Przeklikuję.
<laughs>
Co ja będę każdy quest czytał, nie? A to jest MMO, więc nieważne jak przeklikam, tak czy jak tego questa zrobię, nie? Nadużywam słowa nie, co nie?
No. <laughs>
W ogóle co u ciebie?
A nic, leci jakoś powoli. Piątek, kurde. Kupę roboty miałem, ale jest okej.
No, what the fuck? Co? O co? <laughs> O co kaman? Babka mnie odpycha, chłopie, jakąś energią magiczną. Jedi.
Green Shade.
Ja bym triala poszedł, ale to jeszcze za późno. Znaczy za wcześnie. Green Shade. Green Shade. A gdzie my mamy Green Shade? Na mapie. Kelumbra, rozdarte. Kapliczka, bramy handlarzy. Wrotgar. Bankroi, Kalgorn. Marchia, Północny Elsweyr. Malabal Tor. Zielona Polana. To będzie to chyba. Green Shade.
No.
I to znajdziemy.
To jest przyjemne, że na przykład
Barant Mora.
jak biegam z wyciągniętą bronią, to mnie nikt nie upomina, nie?
Way Shrine.
To jak w Skyrimie to się ciągle o to sapali.
Dobra, muszę się tam teleportować. Podróż. Dopóki nie znajdzie aktywności. Się tepnę tam. Ty będziesz mógł się do mnie tepnąć, jak sobie tam zrobisz. Ja muszę biec i pójdziemy na grinda. Dopóki nie znajdzie dungeona, myślę. Tam kasę sobie od razu odzyskasz, nie? Te 1600.
A mi się postacią bardziej opłaca grindować ogólnie. Ponieważ ja mam to, że tamten grind, co mi pokazałeś, to tam jeszcze farmi gildię, nie wojowników, bo oni muszą zabijać dedry itp. Dlatego mam łatwiej tam.
Dobra, teraz muszę gdzieś dotrzeć do jakiegoś... Ty, no gdzie ja się tepnąłem? No tu. Bang.
He? Teraz muszę gdzieś się pojawić, ty. To jest ten wyłom. Na zachodzie, gdzieś tutaj może. No dobra. Ja sobie oznaczę ten cel. Dobra. Jadymy. Jakieś zadanka masz ciekawe? Do roboty?
No w każdym mieście to jest takie jedno główne, wiesz o co chodzi, takie dłuższe, to robię to.
A, no okej, jasne.
Ale zadania w MMO nigdy nie są ciekawe. Od tego zacznijmy. No, są, ale rzadko, nie? A jak już to wątki ty tych, no to jak w Warcrafcie to głównie to te. Z dodatków questy. Bo to jak to tutaj to.
No tak. Oż ty w dupę. Zombiaki. Trzeba byłoby oswobodzić pewnie to miasto z zombiaków. Kurde, ile tutaj jest.
Kurde, ostatnio się coraz bardziej denerwuję na tego.
No.
Na ważone, bo chłopie. Dwa razy już przegrałem grę przez...
Głupota.
Oprócz maski jeszcze zostałem 1 na 1 z cheaterem, chłopie. Bo było to, bo tam są zony po prostu, że są budynki zamknięte i nie możesz wejść ani nic, a ten zon po prostu jeden raz na tym jest. I typ se siedział na górze dachu, a ja na dole, no i oczywiście nie zeskoczy, nie?
No.
Dopiero jak doszedł zon, to do mnie zeskoczył, chłopie, i w locie mi walnął baniec ze snajpy, nie? To jest magia. Oni w ogóle tam cheaterów nie banują. To jest taka męczarnia z tym.
Nie. A, ja już odinstalowałem to dawno, to mi tylko zajmowało 170 giga miejsca na dysku, więc pomyślałem, że to sobie odinstaluję, bo mnie tylko to wnerwia.
Ja sobie lubię poklikać, nie? Ale no jak trafisz na cheatera, to tam jest po prostu już śmiech totalny, chłopie.
No.
Tam nawet się nie ukrywają z tym, tam latają, chłopie, na typowym mindbocie.
Co? Jakie to jest rzadkie, nie?
Szczerze nie mam dnia, żeby nie trafić na cheatera. I to takiego totalnie perfidnego, nie? Co lata i no i same banie, nie? I celownik mu się tepa.
O ja pierdzielę. To nie ma przyjemności z gry nawet jak na takich trafisz.
Tak.
<coughs> Zazwyczaj w darmowych gierkach tak jest.
No tak, ale niech tu w większości dbają o to, co nie, o no, anty-cheata. Albo tak samo z Valorantem się ludzie denerwują, że ten anty-cheat działa cały czas na PC-cie, nie? Że tak jak ten easy, to on się włącza jak go, no jak włączasz grę, a ten od Valoranta i cały czas działa i żera FPS-y w innych grach.
No patrz ty.
No. Bo tak jak większość działa tak, że po prostu razem z grą ci się włącza, nie tak jak na przykład włączasz Apexa, to anty-cheat ci się włącza razem z grą, a ten działa cały czas.
No. <laughs> Ja pierdzielę.
No.
Ty, no jeszcze aktywności nie znalazło.
Zżera od chyba 10 do 20 tych FPS-ów. No to jest sporo, tak jak na przykład w takim Warzone, nie?
No.
Gdzie grasz na tych 80 FPS-ach czy coś.
Ojej. Odinstaluj to. Szkoda grać. <laughs> Nie, świruję, nie odinstalowywuj, to sprawia ci przyjemność czasem też, nie?
Wiem. Znaczy przyjemne jest to, że po prostu nie jeden raz się walisz z jednym i drugi typ od razu ci przychodzi, nie? Że ciągle się coś na tej mapie dzieje, że to jest 150 osób, czuć to, nie?
No.
Dobra, zrobiłem questa. Tepać się do ciebie?
A jak chcesz, możesz się tepnąć do mnie, no. Mamy tu misję, możemy sobie zrobić w dwójkę. Będzie może coś ciekawiej. Co? To się tepnij do mnie i zrobimy sobie razem misję.
Ja jak się tepam, to nie mówię, bo mi postać chodzi. I się nie mogę tepnąć. A ja cały czas ten przycisk.
Tecik, jaką jakość?
Co?
Nie, Tecik pisze. No, jaką jakość?
A ja dużo mówię.
No, jaką jakość mam zmienić, żebyś posiedział? Powiedz. Jaką chcesz? Jaką chcesz? 1080, słabszą, mocniejszą? A, ściągasz sobie, jednak się namówiłeś. Poniżej, bo mnie laguje. Czyli jaką? 720p, tak? Zrobimy 720p w 30 FPS-ach, dobra?
Poczekaj. Zaraz to ogarniemy. No nie wiem, czy 480 mogę.
Tak w ogóle daj 720, ale nie w 60 klatkach. Może mu pójdzie.
No właśnie myślę o tym, żeby tak zrobić.
Bo 480 to dużo osób odchęci, nie?
No.
A 720 bez 60 klatek powinno mu pójść na luzie.
Już, sprawdzamy.
W ogóle weź mi moderatora może, bo ja tak się nic nie robię. Daj komuś innemu na przykład wiaderko.
A wiaderko też nic nie robi. On w ogóle nie wpada. Parówczak. Poczekaj, sprawdzę, czy da się to tutaj ustawić.
A co ja u ciebie robię? Siedzę i gram wesoło i ciebie słucham, no, co nie?
Dobra, muszę na chwilę zatrzymać streama.